Oh, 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 oh. Don't need a ring, not my thing. I just keep on moving.
Niczym kadr z najlepszych hollywoodzkich produkcji zachwyca bezdrożami, wulkanami i bezkresem oceanu. Lanzarote to miejsce stworzone nie tylko do słodkiego lenistwa czy ekstremalnych sportów, ale także artystycznych inspiracji. Tym razem na zaproszenie Itaki i Centrum Nurkowego Cool Dive wyspę odwiedził reżyser Jacek Borcuch wraz z redakcją Mailmana.
Dobra, bardziej profilowo w tą stronę. Wychylony. Fajne, takie na portrety z serii śmierci. Totalna determinacja i... Bardzo dobrze.
Pokaż, ja też chcę takiego.
Zajebiście.
Szeroko nogi, mocne, cwaniacki.
When you stand at my side, there's a light that guides me home. When you stand at my side, I know the best is
Bardzo dobrze, bardzo wiatr dobrze robi.
When you stand at my side, there is
Dobra, przez, przez plecy.
Facet idzie z łopatą w ten sposób. Tak, to baba trzyma na ramieniu.
Dobra, ho. Sylwetka normalnie, teraz bardziej w moją stronę wzrok.